Jeżeli chcesz dobrze zacząć inwestować aktywnie na rynkach finansowych i osiągać ponadprzeciętne stopy zwrotu, czyli wysokie stopy zwrotu, to podejmij te pięć kroków, które ja podjąłem wiele lat temu. Krok numer dwa. Poznaj strategię osób, które osiągają ponadprzeciętne stopy zwrotu, które znalazłeś dzięki wskazówkom, jakie udzieliłem Tobie w kroku numer jeden. Dokładnie dowiedz się, na czym one inwestują, w jaki sposób to robią. Zapisz się na ich szkolenie, bezpłatne i płatne. Śledź ich w mediach społecznościowych, przeczytaj ich książki. To dzięki takim krokom, ta, dzięki takim czynnościom moje wyniki wystrzeliły po wielu latach, kiedy nie potrafiłem aktywnie inwestując zarabiać pieniędzy na rynkach finansowych. Wzoruj się na najlepszych, dowiedz się, w jaki sposób oni inwestują i staraj się na podstawie tego powielić ich sposób inwestowania, adoptując go pod swoje własne preferencje. A jeżeli chciałbyś otrzymać więcej takich cennych wskazówek na temat inwestowania, aktywnego inwestowania na rynkach finansowych, to obserwuj mnie po więcej.